Załadowałem dzisiaj wóz z czubem, poszło trzy belki, jedna belka kiszonki z żyta, siana i takiego gorszego siana. No ale jakoś rozkręciło, powiem wam, ciężko ma ten ciągnik. Do tego wozu paszowego przy takich komponentach, no bo jakby to było po prasie z rotorem, to nie byłoby problemu, podejrzewam. Trzeba jednak większy, yy, większy kaliber, zakres mocy przy takim yy, karmieniu, nie? Teraz idzie kukurydza, albo najpierw wywar dam, później kukurydzę treściwą, niech się pomiesza, rozdam. Jadę tam piętnaście kilometrów Zetorem nalać płynu do opony, bo wczoraj mi wywaliło. Także może omówię po drodze Zetora po, poniekąd, po trochu. Tak wygląda już gotowa pasza. Mokra, kukurydza i śruta treściwa oblepiona. Ładnie pachnie. Jeszcze trochę poczekam, niech tutaj jest taka zbita. Nie wiem, czy to powinno się jeszcze rozwalić. Dwie minuty i rozdaję. Siemanko. Dzisiaj cały dzień prawdopodobnie spędzę na Zetorze, jeśli wszystko będzie dobrze. Także ponagrywam trochę, będę lał poferment. A teraz jadę yy, na serwis Kuboty, to jest piętnaście, może nawet dwadzieścia kilometrów stąd. Tam nalewają yy, płyn do opon, do kół, bo jak się niektórzy wczoraj domyślili, walnęła mi opona w Zetorze, w oborze. On jest za szeroki, kurczę, zobaczcie jaka to jest szerokość, a tam jest dosyć wąsko, ja muszę jechać przy barierkach. Popatrzyłem do tyłu, jak wysypuję, a z przodu walnęłem w tą rurkę, co odstaje od barierki. Będę musiał to pozmieniać, bo tak nie może być. No węższy ciągnik tam by się sprawdził dobrze, a ten jest szerszy od, pasowo, od paszowozu praktycznie. No i walnęła mi, kurczę, opona. Wyleciał płyn cały. No i wczoraj cały dzień jeździłem po wulkanizatorach. Znalazłem oponę z felgą od M T Z dwanaście dwadzieścia jeden od Belarusa. Kosztowała mnie z felgą dziewięćset złotych. sto złotych wymiana, osiemdziesiąt dokładnie, czyli tysiąc.
No i jadę ten płyn uzupełnić, no bo w jednym kole jest, a w drugim nie ma, nie może tak być. Będzie kulał. No i płyn nie pamiętam ile, jakoś tam albo sześćset złotych na dwie, dwa koła mnie kosztowało, albo siedemset chyba, coś koło czterystu maksymalnie. No i gafa kosztuje, ale tak jak mówię, ciągnik nie nadaje się do tej obory. Albo ta obora do tego ciągnika, będę musiał albo te barierki poprzerabiać, albo koniecznie szybko ten ciągnik znaleźć. A co do samego Zetora, no to przyznam szczerze, że fajnie się nim jeździ, nie? Komfort jest super, wygoda, cicho, radyjko gra, prędkość też czterdzieści, teraz jadę trzydzieści dwa, nie ma pośpiechu. Testuję go dopiero po tym serwisie, co się zapowietrzał, bo zmieniliśmy filtr, filterek ten przelotowy na duży, na, o większym przepływie i zaciski pozakładałem na przewody, bo nie było. No tu chłopaki przyjechali yy, zlikwidować te wycieki yy, płynu chłodniczego, no i chyba coś tam na początku jeszcze kapało, ale już ustało całkiem, także już nie wylatuje. No co do samego Zetora. Ci, co oglądają, to wiedzą, jakie mam z nim problemy od początku. Tylko jak go kupiłem, pierwszy serwis robiłem na sto motogodzin. To jest, nie wiem, tam dwa trzy miesiące. No i na ten serwis pojechałem bez oleju. Nawet nie wiedziałem, że nie ma oleju. Ale pozmieniali wszystkie płyny, wszystko, wszystko. No i później następny serwis miałem na pięćset motogodzin, czyli czterysta więcej. No i gdzieś po dwustu motogodzinach mojemu pracownikowi zaczął przerywać. Yy, gasł, zapowietrzał się tak jakby, nie? Stracił moc. No i kurczę, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Pojechał na serwis gwarancyjny. Dzwonią do mnie, że w silniku nie ma oleju, a pompa e, paliwowa jest napędzana, e, chłodzona tak jakby, czy tam, no to jest chłodzona, tym olejem z silnika, nie? To jest centralne smarowanie, smarowana. No i mówią do mnie, że to moja wina, ale ja się pytam, jak to możliwe, że ten ciągnik po dwustu motogodzinach nie ma oleju? No i później do pięciuset motogodzin jeszcze raz dolewałem olej, czyli dwa razy zjadł i na pięćset motogodzin na serwis pojechałem bez oleju, czyli trzy razy zjadł olej. No później już miałem serwis na tysiąc dwieście motogodzin, no to nawet nie chcę mówić, myślę, że trzydzieści dwadzieścia pięć litrów poszło. No i oni już w międzyczasie od tego pięciu Od, po tym serwisie pięćset motogodzin zaczęli coś robić, nie? Pierwsza rzecz to wymienili o-ringi na zaworach, że niby one puszczały. Nic to nie dało, znowu dolewałem olej. Później wymienili mi z, e, turbinę, że niby turbina wadliwa i turbiną uleciał olej. Nic to nie dało. Potem, teraz już ostatnio, znowu wymieniali o-ringi, jakieś lepsze niby, że to już pomoże na sto procent. No i D P F się wypalił od razu po zmianie tych o-ringów, bo D P F przy okazji się zapychał, wiecie. Olej szedł w spaliny, no i nie dało rady tego przeczyścić, przedmuchać. No to wymienili te o-ringi, rzeczywiście D P F się za-, zaczął wypalać, wypalił się do zera, ale pobór oleju dalej był. Pojechał na główny serwis, gdzieś tam, nie wiem gdzie oni mają ten główny serwis, nie pamiętam. No to niby rozebrali silnik cały, na pierścieniach jest wszystko ok. Przedłużyli, bo e, gwarancja kończyła mi się z lutym. Przedłużyli gwarancję o pół roku kolejne i zrobili porządek z odmą, bo ponoć odma była zapchana i w ogóle była konstrukcyjnie źle zrobiona, że tak jakby ona dmuchała w filtr, a teraz jest zrobione tak jak w starych modelach, że na zewnątrz w atmosferę wypycha, nie? No i co? Wrócił z tego serwisu i był wyciek płynu. Było nieudolnie to złożone, może w pośpiechu. No i zapowietrzanie te, ale te zapowietrzanie to chyba nie jest ich wina moim zdaniem. No to, że nie dokręcili yy, tych przewodów chłodniczych, no to to jest ich wina. To jest gafa. Ale z tym płynem, yy, z tym zapowietrzaniem to nie było zacisków w ogóle. Ja nie wiem, czy to było tak oryginalnie, czy oni pozakładali bez. Nie było zacisków na przewodach od zbiornika do pompki, z pompki do filtra, z filtra do pompy. Wszystko było bez tego, bez zacisków. No i ten filterek, jak zobaczyłem, rzeczywiście on na dole miał jakiś syf. Mógł przepływ się zmniejszyć, przez co tymi zaciskami łapał lewe powietrze i się zapowietrzał. Także teraz testuję i zobaczymy, co będzie. Dam mu teraz na czterdzieści, bo on przy dużej prędkości, jak ma duży pobór paliwa, nie? Wtedy się zapowietrzał. No przetestujemy, jak będzie po trasie teraz wszystko dobrze, to podczepiam beczkę, jadę po ferment wozić, a z olejem będę testował, on teraz pójdzie w robotę. To będzie wiadomo, co do wyposażenia tego ciągnika. Yy, taka wada jest ten mechaniczny rewers na te linki, on ciężko wchodzi, trzeba czasem poprawiać, wyskakiwać nie wyskakuje, tam może dwa razy wyskoczył, ale niewygoda to jest, bo jest, no ciężko to chodzi, ten elektrohydrastyczny byłby lepszy, elektrohydrauliczny.
Cztery biegi główne, trzy półbiegi na każdym, reduktor E H R. No takie standardowe moim zdaniem wyposażenie, no do tego klimatyzacja. To wszystko było w standardzie. Wersja C L, sto dwadzieścia sześć koni. Yy, ale powiem wam, no on ma więcej koni, nie? Ale uciąg i przyczepność też ma dużo lepszą od yy, Belarusa, przypuśćmy, tego osiemdziesiąt koni. Jak trzeba wjechać pod bruzdę, gdzie tam kolejna mi się zrobiła, to M T Z-em skręcam, a on jedzie prosto, prosto, aż się bruzda skończy, nie? A tutaj może te większe koła, szersze, skręcam i on przebija to, ten ślad. Wałek mam no dwa zakresy, tysiąc pięćset czterdzieści, tutaj ekonomiczny można załączyć i normalny. Ekonomiczny to jest, że przy niskich obrotach silnika on ma te pięćset czterdzieści uzyskuje obrotów już na wyjściu, nie? No a poza tym co, hamulce pneumatyczne, przód dohamowuje, przydałaby się miękka oś, on jest krótki dosyć jako ciągnik. No i jest kłopot z podnoszeniem tego mojego zestawu uprawowo-siewnego, stąd ten płyn w, w oponach. Dociążyło trochę, ale jeszcze brakuje. Na wieszaku mam miejsce na dwieście kilo yy, ciężaru i trzeba będzie dołożyć. Zamówiłem, ale tak myślę, bo mam zdjęte z Belarusa siedemset kilo, one są inne, ale można byłoby to jakoś tam dosztukować, skręcić na śruby i by dociążyło. Mógłbym dołożyć pół tony wtedy, aby dobrze to szczepić. No, co do tej, co do tych usterek, moim zdaniem, bo ciągnik ogólnie jest w porządku. Konstrukcyjnie, tak jak się jeździ, jak się nim pracuje, to jest fajnie, jakby nie te wady, nie? Myślę, że po prostu Zetor nie nadąża nad e, wytycznymi Unii Europejskiej, te D P F-y, E H R-y, AdBlue, no mój jest z AdBlue właśnie. E, oni starają się nadgonić tą Europę, ona im ucieka, a my za to płacimy, nie? Bo oni nie do końca technologicznie sobie z tym radzą. Prawdopodobnie, bo Zetor ogólnie historię i ciągniki ma za, miał zawsze dobre. I prawdopodobnie te ciągniki będą dalej dobre, tylko że te, teraz akurat jest taki okres, w którym ja kupiłem i pewnie wiele osób jeszcze, że jest y, niedopracowana jakaś, y, jakaś część y, techniczna, nie? No i przez to my, my, my kupujemy wadliwe jakieś modele. To się pewnie zmieni w przeciągu pięciu lat, wyjdą już z tego, a chyba że Unia znowu coś narzuci, znowu będą musieli się z tym mordować. No i Po prostu tak mi się wydaje, że oni nie nadążają trochę. Mają kilka tych modeli swoich. New Holland na przykład też jest dosyć tanim ciągnikiem, ale oni mają, oni mają modele od kosiarek do trawy po pięćset koni ciągniki, czyli oni mają tą myśl techniczną już ogarniętą wcześniej. Ich nie zaskoczy tak za bardzo jakieś takie wytyczne. Myślę, że oni nadążają nad tym wszystkim. Ja nie mam, nie miałem New Hollanda, ale myślę, że jest lepiej skonstruowany niż Zetor. Chociaż jak na moje gospodarstwo ten Zetor to naprawdę jest luksus. To jest super wygoda. Tylko że za tą wygodę trzeba było zapłacić, nie? No także nie przedłużając, bo tą jedną kamerą chciałem dzisiaj nagrać cały dzień, wam pokazać, jak pracuję, także trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę.
Jestem już tutaj na serwisie Kuboty, to jest Techmilk, czy Techmlek. Poglądamy maszyny trochę, co oni tutaj mają. Chyba taki sam jak mój. Tak, K M osiemdziesiąt. O, taką kabinkę do M T Z bym sobie zamontował. Zgrabiareczka, Samasza. <clears throat> Ciekawe, jaka ona cenowo wychodzi. Cholercia droga ta Krone. To porozbierane. Z transportu pewnie poprzychodziło. Ponoć, że Kubotę teraz w Niemczech składają. Metalfach. Masio. Jest tego dobra trochę, co? Może podczepię coś, będę wyjeżdżał, nie zauważył. O, do podsiewania łąk. <clears throat> A to są siarki bijakowe. Czy to są frezy leśne? Nie, za delikatne chyba na frezy. Te frezy leśne fajną robotę robią. <clears throat> Agromasz. Spory. Gabarytowo. Maskar. Kukurydzy.
<clears throat> To jest H D S. Chyba. Na trójpunkt łapany. No, fajna rzecz. Bardzo fajna. Pług do śniegu. Wały. Agrolift. Rozsiewacze. Mieszalnik. Kubota pługi. Jakieś malutkie te. Używa ktoś tego? Jak to się sprawuje? O, pila. Czwarty korpus. <clears throat> Tam trochę przyczep. No coś bym sobie nawybierał. Ten H D S mi się podoba. A to jest do pielenia. Siedzi się. Dwa silniczki hydrauliczne. Operator w ciągniku i tutaj operator i między rządkami cak, cak, cak. Fajna rzecz w ekologii. O. Ciekawe, ile to kosztuje. dwa i dwa metra. Coś to za firma jakaś. Narobiło się tych firm teraz. A, Samasz chyba. Ciążniki o już zakładam do Forterry. Po godzinie dopiero zaczęło lecieć, to jest chlorek magnezu. No i mówię, że z dwie godziny będzie kapać. Także znowu nie za wiele dzisiaj zrobię.
Ale zostaje jeszcze noc. Ewentualnie.
Jest trzynasta dziesięć, dopiero wracam do domu. Dojadę, podpinam beczkę, zjem pewnie i ogień do rana. Jak się uda, bo ja już zawsze mówię do rana, do rana, później nic z tego nie wychodzi, ale jak się uda, to do rana.
Lecę z pierwszą beczką, czternasta czterdzieści pięć. Słaby czas, nic nie poradzę. Właśnie się napełnia. Panowie, ja nie będę przeklinał, bo ja już się przed chwilą przeklinałem i już mi trochę przechodzi, ale kurwa stoję, oj, przekląłem. Stoję na środku ulicy z beczką pełną pofermentu, wyskoczyły dwa błędy, komputer na czerwono za, za się zaświecił, stop i nie odpala. Teraz to nie jest już, że zapowietrzony, tylko wyskoczyły jakieś dwa błędy. Włączyłem sprzęgło, puściłem gaz, bo musiałem wyminąć stojący tutaj pojazd na ulicy. I jak puściłem gaz, to on zawył, kurczę, na, na pełny, peł, pełna skala obrotów w motorze. Wy, wy, wyskoczyły dwa błędy i stoję. Dzwoniłem po serwisantów, żeby jak najszybciej tutaj po mnie przyjechali, bo utopię ten ciągnik zaraz w stawie. Ale ja zrobię inaczej. Ja go postawię koło dealera z napisem szrot i oddajcie pieniądze złodzieje i niech stoi u nich pod bramą. I niech się martwią. Zamknę na kluczyk, skręcę koła, tak żeby na lawetę go nawet nie wsadzili, pozaciągam ręczne hamulce. Bo to jest, to jest jakieś nieporozumienie. Ja albo wy, wymówię umowę kredytową, bo zastawem jest tylko ten ciągnik, wypowiem, niech oni się męczą. Ja nie będę płacił tyle pieniędzy rocznie, a on mi trzy czwarte czasu na serwisie spędził, a mam go już ponad półtorej roku. Także to już yy, przelało czarę goryczy. Słuchajcie, jak widzicie, stoję, ale w innym miejscu. Odpalił po piętnastu minutach, oddało mu, no się te błędy usunęło. No się nie pokazywały się po prostu. No i pojechałem, miałem akurat kilometr do pola, rozlałem tą beczkę, ale już jak rozlewałem tą beczkę, on chodził nierówno na obrotach, skakały od, po, po trzysta na skali od jednego do trzech, nie? W sensie trzysta yy, obrotów na minutę. Nierówno chodził i pole mam tam czterysta metrów. Wyjechałem tylko z pustą beczką i znowu z gaz, znowu te same błędy. Zadzwoniłem do nich, że mają mi dawać ciągnik zastępczy, bo jest wiosna, jest kupa roboty, ja siedzę, nie mam ciągnika, płacę kolosalne pieniądze. I niech go oddadzą, przetestują, jak już będzie gotowy, to niech oddają, a jak się nie da go naprawić, to niech wymieniają na nowy.
Ledwo dojechałem do domu. Na pół obrotach jakoś, jakoś się doczołgał. Beczkę zostawiłem już u kolegi po drodze, bo pewnie by mnie nie dociągnął. Jutro rano wraca na serwis. Pompa na stół. Błędy wyskakują na pompie paliwowej. I nie ma siły jechać. Spalanie w, przez pięć dni. Skręcił pięć paszowozów, wylał trzy beczki po fermentu. Zeszło jakieś sto trzydzieści litrów paliwa. Czyli jest trzykrotne minimum spalanie. Pół baku poszło w pizdu. Nie wiem, co dalej będzie z tym Zetorem.